Celem każdej diety, nie tylko diety ketogenicznej, jest odżywienie naszego organizmu, a to oznacza, że musimy dostarczyć wszystkie niezbędne składniki odżywcze. I mowa tutaj o białkach, tłuszczach, witaminach, minerałach i tak dalej, i tak dalej. Dlatego na diecie ketogenicznej mamy głównie dwa cele. Bycie w ketozie i odżywienie naszego organizmu. A jak to zrównoważyć? Dla wielu osób może to być problem, bo słyszą, że dieta ketogeniczna to jest tylko tłuszcz i skupiają się na tym, aby było tłusto, a zapominają o tej drugiej stronie, o odżywczości diety. Przez co często dochodzi do niedoborów na diecie ketogenicznej, a potem słyszymy w telewizji, że dieta ketogeniczna jest najgorszą dietą w dwa tysiące dwudziestym roku. No jak skupiamy się na samym tłuszczu, no to będzie niedoborowa i będzie niezdrowa, bo zapominamy o innych składnikach odżywczych. Ale dieta ketogeniczna wcale nie musi być taka niedoborowa i dieta ketogeniczna wcale nie musi tak wyglądać. A jak powinna wyglądać dieta ketogeniczna? Jak powinniśmy komponować posiłki na keto? Po pierwsze, trzeba się skupiać na odżywczych źródłach białka. Dieta ketogeniczna to nie tylko golonka, boczek i jajka. Oczywiście jajka są najbardziej odżywczym produktem na ziemi, więc powinniśmy jeść ich odpowiednio dużo, ale też nie za dużo, bo możemy się dorobić alergii na nie. Zwłaszcza u osób, które mają jakieś choroby autoimmunologiczne lub też mają tak zwane cieknące jelito. Ale oprócz jaj powinniśmy się skupiać na podrobach. Głównie tutaj mamy wątróbkę, żołądki i serca. I nie tylko kurczaka, ale też wieprzowe, wołowe. Tutaj już zależy od gust. Tylko nie jedźcie wątroby niedźwiedzia, bo tam jest za dużo witaminy A i możecie od tego umrzeć. Oprócz podrobów mamy ryby. Powinniśmy często jeść ryby. Minimum dwa razy w tygodniu, ale może być to częściej. Możemy jeść nawet cztery, pięć czy nawet codziennie. Jeżeli jemy ryby często, to powinniśmy się skupiać na tych mniejszych, o mniejszej zawartości metali ciężkich, ale jeżeli jemy je rzadziej, to nie bójcie się jeść żadnych ryb, bo większe korzyści jest z jedzenia ryb, aniżeli nie jedzenia. Bo ryby są bogate między innymi w omega trzy, czy też w selen, który pomaga w detoksyfikacji. I to również udowadniają badania naukowe, że jedzenie ryb bogate w kwas omega trzy będzie działały prozdrowotnie na nasz organizm, niezależnie od zawartości metali ciężkich. Jak już jesteśmy przy rybach, to mamy też owoce morza, czyli tutaj mięczaki, skorupiaki. Pewnie wielu z Was lubi jeść krewetki. Mamy też mięsa szkieletowe zwierząt, czyli każda część mięsa, która jest mięsiem. I tutaj możecie jeść każdą część wieprzowiny, wołowiny, jagnięciny, cielęciny, dziczyzny, drobiu i tak dalej, i tak dalej. Co po prostu lubicie. Jeżeli chodzi o źródła niemięsne, to mamy tutaj sery długo dojrzewające, mamy orzechy, nasiona i pestki, które są bardzo dobrym źródłem białka i również są gęste odżywczo. A takie produkty jak golonka, parówki czy boczek powinny znajdować się rzadko w naszej diecie.
Bardziej jako produkty rekreacyjne, a nie jako podstawa naszej diety. A zanim przejdę dalej, kliknij łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał, bo to mi pomaga się rozwijać. Jeżeli już wybraliście białko, to teraz wybieracie swoje ulubione warzywa. Robicie jakąś sałatkę, robicie jakąś surówkę. Na adaptacji z niektórymi warzywami trzeba użyć, takimi jak marchewka, buraki czy papryka, ale po adaptacji śmiało możecie jeść je do woli, o ile nie stosujecie ketozy klinicznej. Ja swoim podopiecznym na redukcji mówię, żeby jedli nawet kilogram warzyw dziennie, bo warzywa to nie tylko bogactwo mikroskładników, ale też duża zawartość błonnika, duża objętość, duża zawartość wody i cechują się niską gęstością kaloryczną, a to znaczy, że mają niską zawartość kalorii na sto gram produktu, przez co są idealnym produktem w celu odchudzania. Skoro mamy warzywa, to teraz bierzemy się za źródła tłuszczów, a na keto trzeba te tłuszcze wybierać mądrze. Dlaczego? Porównajmy sobie awokado do oleju z awokado. Olej z awokado jest to czysty tłuszcz, nie ma błonnika, nie ma tylu wartości odżywczych co awokado. Olej z awokado jest produktem przetworzonym. Awokado nie jest produktem przetworzonym, a więc lepiej jest zjeść awokado, aniżeli olej z awokado. To samo tyczy się też orzechów. Mamy na przykład migdały i masło migdałowe. Lepiej jest zjeść migdały, bo są mniej przetworzone. No chyba że robicie masę na diecie ketogenicznej, wtedy warto wybrać te przetworzone produkty, bo wtedy będzie gorsza sytość, przez co będzie Wam łatwiej zjeść więcej kalorii. Ale wiem, kto mnie ogląda, wiem, że większość z Was się odchudza na diecie ketogenicznej, dlatego wybierajcie produkty mniej przetworzone, tak jak orzechy, nasiona, awokado, oliwki, a takie rzeczy jak oliwa z oliwek, olej M C T, masło, smalec i tak dalej, i tak dalej. Starajcie się dodawać mniej, bo te źródła tłuszczów cechują się głównie wysoką zawartością energii, a niską podażą składników odżywczych, więc tłuszcze same w sobie nas nie odżywią. I jeżeli będziecie codziennie dbali o tą dietę, będziecie skupiali się na tych produktach gęstych odżywczo, to nie będziecie musieli się martwić o niedobory. Ale jak będzie częściej występowała kawa kuloodporna, golonki, keto desery, chleby proteinowe i tak dalej, i tak dalej, no to może być Wam ciężej ułożyć zbilansowaną dietę ketogeniczną. Dlatego warto też czasem sprawdzić w takiej aplikacji jak Fitatu czy Cronometer, czy spożywamy wszystkie niezbędne składniki odżywcze, takie jak witaminy i minerały, kwasy omega trzy, czy też odpowiednia ilość białka. I tu nie chodzi też o dzienny bilans, a bardziej o tygodniowy, bo jeżeli jednego dnia nie zjemy odpowiedniej ilości witaminy B trzy, to możemy ją nadrobić kolejnego dnia. To samo tyczy się też innych składników odżywczych. Patrzcie bardziej na średnią tygodniową, a nie na średnią dzienną. To samo tyczy się też deficytu kalorycznego. A jeżeli nie jesteście w stanie dostarczyć wszystkich niezbędnych składników odżywczych, to skorzystajcie z suplementacji. Jedzenie to oczywiście główne źródło naszych mikroelementów, ale jeżeli nie jesteśmy w stanie dostarczyć na co dzień lub też mamy jakieś niedobory, to warto je się suplementować, aniżeli trwać w tych niedoborach, bo te niedobory szybko przekształcić się mogą w jakąś chorobę. Ale to też nie znaczy, że teraz możemy jeść tylko same keto desery i same śmieciowe żarcie, a będziemy się suplementować witaminami i wszystko będzie grało. No niestety to nie jest optymalne i szybko się zorientujecie na takim modelu żywienia, że pogorszone macie samopoczucie, czy też na przykład stan waszej skóry. Dlatego dalej musicie dbać o to, co jecie. Suplementacja może być miłym dodatkiem. I tylko tyle.